Bom dia! Kolejnym punktem, który chcę Wam pokazać, jest Miradouro Penha de Aguia, która znajduje się w Faial, niedaleko Miradouro do Guindaste. I już wiem, że na początku można zobaczyć bardzo fajne widoki i teraz w tym momencie będziecie mogli zobaczyć mniej więcej, jak tu wjechać, bo samo trafienie na początek trasy nie jest tak do końca proste. Ważna wskazówka, gdy wjedziecie już na samą górę i zostawicie auto na samym końcu, powiedzmy takiego powiedzmy na malutkim parkingu, musicie cofnąć się o jakieś trzydzieści metrów i skręcić w lewo pod schodki, które teraz widzicie. Wcześniej był tutaj znak, tak powiedzmy drogowskaz, którędy macie iść. Niestety teraz właśnie zobaczyłem, że ktoś go zerwał. Więc punktem odnośnym jest tutaj wskaźnik Faja do, do Faial i nie schodzicie w dół, a idziecie w drugą stronę na schodki. I to jest początek trasy. Od początku trasa zaczyna mi się podobać. Na samym początku możecie spotkać Mawoja, który mnie tu dzisiaj wyciągnął. Jak to na Maderce, oczywiście dużo schodków i od początku jest taki widok. Myślę, że u góry może być tylko lepiej. Taki szybki, mały update. Początek drogi na pewno nie jest lightowy. Idziemy ciągle pod górkę, więc tętno się już troszkę podniosło. Oddech jest trochę cięższy, ale wydaje mi się, że warto.
Nie u mnie, ja jestem sportowany.
Ta, taki wysportowany trzy razy siada już. No dobra, nie trzy.
Tak, chyba ty.
Raz, ale dłużej. Dlatego na tą traskę troszkę kondycji się Wam przyda. Po pierwszych dwudziestu minutach mocno pod górkę. Totalna zmiana klimatu i czujemy się jak w takiej dżungli. Co prawda słoneczko mocno świeci, więc nie ma tego klimatu takiej dżungli. Ale to jest fajne na Maderze właśnie, że ten klimat często się zmienia. Idziemy pod stromą górkę, widzimy klify, ocean. Nagle za zakrętem czujemy się jak w dżungli. I oczywiście co? Dżungla teraz się już powoli kończy, a przed nami kolejne schody do góry i kolejna górka. No ale czego można oczekiwać, idąc na szczyt, jak nie drogi pod górkę? Idąc już po szczycie górskim, co jakiś czas mamy piękne przesmyki między drzewami, które zniewalają nas takimi widokami jak na przykład ten. Zobaczcie, jak pięknie widać okolice Miradouro do Guindaste.
Dotarliśmy już na taki pierwszy, nazwijmy to troszkę bardziej płaski szczyt. Mega fajnie, bo na ogół jak jestem gdzieś na jakichś górskich szczytach, to wszystkie są odsłonięte i nie ma gdzieś powiedzmy drzew. A tu idziemy po płaskim terenie, z prawej i z lewej strony widać już skarpę w dół, ale wszystko jest mega fajnie zalesione.
O.
Więc troszkę inny widok niż na ogół. Ten mówi, że te, też mu się podoba.
Tak jest. Tak se, nie żartuję, fajnie.
No, na dole jak byliśmy w tym fajnym miejscu i było widać <laughs> Miradouro do Guindaste, to powiedział tak taki typowy lokales.
Nie no, jest git.
No jest spoko, ale widziałem już lepsze miejsca.
Dupy nie urywa.
O, dupy nie urywa, ale lepsze miejsca już widziałem.
Nie, nie, fajnie jest.
Nasz Mawój na początku kozaczył. Lajtowa góreczka. A zobaczcie na dziadka już kijek se musiał zamontować.
Nie. Kijek znalazłem.
Bo mówi, że ciężko mu pod górkę już.
Potrzymam. Nieprawda.
Ale fakt jest taki, że traskę oceniam na wymagającą, bo można się na nie zmęczyć.
Już trzeci stan przedzawałowy mieliśmy na trasie, powiedz prawdę.
Na niektórych już... Nie no, takiego kryzysu tu jeszcze nie miałem. Jest co prawda ciężko.
Ale czym wyżej, tym trudniej.
Czy wyżej, tym trudniej, to fakt. Ale jeszcze chwila i będziemy już u góry. Dotarliśmy już na, wydaje mi się, to pierwszy punkt widokowy. I stąd widzimy,
To jest chyba najwyższy, najwyższy.
jak to umierający Adaś mówi, jest to raczej najwyższy punkt.
Tak, tak. Proszę.
Co prawda jeszcze pięćset metrów dalej jest kolejny, bo tutaj spotkaliśmy panią, która właśnie stamtąd wraca. A widoczek mamy z góry taki. Więc powiem wam, że naprawdę warto zrobić tą trasę. Nie jest to jedna z najłatwiejszych, a naprawdę jest naprawdę jedną z ładniejszych tras.
Wysokościomierz pokazuje pięćset osiemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza.
Teraz jesteśmy pięćset osiemdziesiąt dwa metry. A zaczynaliśmy gdzieś mniej więcej od wysokości sto coś, koło może no niecałe, na pewno niecałe dwieście.
Nie wiem, sto coś, dwieście. sto pięćdziesiąt, dwieście.
Czy jakieś przewyższenia mieliśmy około trzystu pięćdziesięciu metrów, tak można w zaokrągleniu.
sto, no, trzysta, sto pięćdziesiąt.
Ok, poszliśmy teraz już kawałek dalej i e, dalsza trasa jest dosyć niebezpieczna, ponieważ jest dosyć wąsko i stromo w dół, więc dobra, jak ta jest bardzo wąsko, więc jeżeli będziecie chcieli iść dalej, to zastanówcie się dwa razy i na pewno kiedy będzie po deszczu, to odpuśćcie sobie dalszy etap, ponieważ na pewno będzie on niebezpieczny, bo jest tutaj wąsko, mega zielono, więc przy deszczach będzie bardzo ślisko. Więc wtedy polecam zakończyć już na tym punkcie. Jeszcze Adam chce wam coś przekazać.
Nie, nie, tu już jesteśmy praktycznie po stronie Porto da Cruz, także tam schodząc w dół da, da radę zejść do Porto da Cruz. Nie wiem, czy będziemy szli, chyba nie, bo auto mamy z drugiej strony.
Auto mamy z drugiej strony, więc nie opłaca nam się iść do Porto da Cruz i później szukać transportu. A po drugie chcę jeszcze wrócić na ten punkt widokowy, żeby nagrać wam to z drona, jak to wszystko wygląda, więc zakończymy na pierwszym punkcie i zaraz dam wam relację, jak to wygląda z góry. A dla tych osób, które jednak zdecydują się iść dalej, tak jak my teraz, bo jednak stwierdziliśmy, że idziemy jeszcze sto metrów i jeżeli nie, to zawracamy, to po około stu metrach dalej przechodzicie przez takie zwalone drzewa i później idąc na trasę skręcacie w prawo tutaj do góry i wtedy dostajecie się na skałkę, na którą zaraz wejdę, bo Adam drze się, że jest bardzo ładnie, że to jest to miejsce, które chciał zobaczyć, więc zaraz dam wam relację, jak wygląda, myślę, że Porto da Cruz z samej góry. I to ma taką małą refleksję. Często na internecie można zobaczyć takie, powiedzmy, memy, że ludzie zbyt często przed samym sukcesem już zawracają.
I w tym przypadku też by tak było, gdyby nie uporczywość Adama. Ja mówiłem, że nie wiadomo, czy iść dalej, ponieważ nie wiem, gdzie jest dalej drugi punkt. Stwierdził, że idziemy jeszcze parę metrów dalej i okazało się, że sto metrów dalej jest naprawdę taki widok, który teraz zobaczycie. No powiem wam, że jestem zdziwiony, bo Porto da Cruz z góry wygląda całkiem inaczej. Ale to zaraz będziecie mogli zobaczyć dzięki.
Szef wszystkich szefów, sołtys Madery.
Oczywiście z tym sołtysem przeszkadza, bo to taki sołtys jak...
Proszę.
Dobra, sołtys jego wsi, to się zgodzę. Z Maderą się nie zgodził, ale sołtys jego wsi okej, jak najbardziej. A teraz zobaczcie, jak to miejsce wygląda. Ok, teraz mogliście zobaczyć, jak to wygląda z drona. A naprawdę wygląda to mega. I taka mała niespodzianka, bo okazało się, że na pierwszym punkcie spotkaliśmy taką starszą panią. Myślę, że około sześćdziesiąt pięć lat. Gdzieś tak około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu lat, no moim zdaniem starsza pani.
No, niektórzy się obrażą, że starsza.
Ale ta pani poszła za nami jeszcze na tą trasę i okazało się teraz, że doszła do tego punktu tutaj. Co prawda nie wspinała się tu po skałkach jak my, ale poszła z drugiej strony skałki, więc no szapoba dla tej pani, że w takim wieku jeszcze tak zwiedza. Więc to pokazuje, że Madera jest totalnie dla każdego. I na ogół, jeżeli ktoś mówi, że na przykład, że coś jest za ciężkie albo coś, to są to po prostu wymówki. Jak ten młody dziadek dał radę, co prawda jak widzicie już leży tu wyłożony, to myślę, że każdy da radę.
Który? Który? Da, aha.
Także polecam ten punkt, będziecie mieli też wszystko zaznaczone, a na dzisiaj to już koniec.